Siemaneczko, widzowie, dzisiaj witam w Work a Pizza Place, jakoś chyba tak to się nazywało. I dzisiaj będę pracował w pizzerii. Mogę być kasjerem, kucharzem, pakowaczem, dostawcą pizzy albo dostawcą produktów. Na początku to chyba wybiorę sobie kasjera. I dobra. O. Pieniądze, które nie zabrałeś z ostatniej gry. Okej. Miło. Hej, hej! Co mogę podać? Miło cię widzieć. Co mogę podać? Nie śpiesz się i zamów, kiedy będziesz gotowy. Okej, to wybieram. O Boże, wszystko tu wygląda świetnie. Pizza z kiełbasią. Nie powiem, tutaj za dużego wyboru nie ma. Jest pizza, napój, kolejna pizza i kolejna pizza. Miło cię widzieć. Co mogę podać? Zwykłą pizzę, okej. Okay. Zaraz na drive-thru trzeba będzie. Co mogę podać? To chyba tak było. Pizza z serem. Dobry wybór. Miłego dnia, miłego dnia, super, super. Dobra, drive-thru trzeba obsłużyć. Żeby korki się nie zrobiły. Widzowie, mam mały katar, więc przepraszam od razu za mój głos. Pizza z kiełbasą, okej. No. Simka, co chciałbyś zjeść? Pizzę pepperoni, to proszę, masz. Masz. A, tu coś się wyświetliło. Nie chciałem widzieć, co mogę podać, to chyba tak było. Nie czytam po prostu tego. Pizza margherita. A czy kuchnia tutaj wyrabia? Wyrabia, wyrabia. Kucharz wyrabia. Oj, nie chcę być kucharzem jeszcze. Jeszcze chcę być kasjerem. Pizza czy napój? Napój. Pepperoni. Pepperoni. Miło cię widzieć, co mogę podać?
O, tu od razu dwa zamówienia od razu. Ty masz to, a ty pizzę pepperoni. Na drive-thru nikogo nie ma akurat. Zapraszam, zapraszam. Witam, witam. Proszę, ma pani pizzę. Prosto specjał kucharza. Oj, przypadkiem ją zjadłem. Oj, coś tam wyskoczyło. Pizza z kiełbasą. Proszę bardzo. No, teraz ty. I tak co chciałbyś zjeść? Pizzę z syrem. I tu na drive-thru witam, co mogę podać. Wow, ale duży wybór. Też tak sądzę, cztery pola są do wybrania. To jeszcze te dwie osoby i chyba idę na kucharza, ale nie ma kasjera żadnego. Znowu dwa zamówienia od razu. I ja, i, i. Ja, i. Kiełbasia. Idę tutaj do kuchni. Kuchnia chyba sobie w połowie radzi. Tu sobie naszykuję placki. Co ty robisz, ziomek? Poczekaj, tu pepperoni. No pepperoni tam jeszcze miało być, ziom. To źle robisz. Ty widzę, że tutaj sobie nie radzisz. A jest jakiś kasjer? Nie ma. To idę na pakowacza. Tu na pakowaczu też. Wszystko dobrze. Trochę idę nie w kolejności, ale kto by się tym przejmował? Nie? Ja idę chyba, widzowie, na inny serwer, bo tutaj nie ma tylko kasjerów i przez to wszystko nie idzie. Ale nie ma tu stawcy produktów. Idę, zmieniam. I znowu klikam przycisk. Baw się. Już nie chcę być kasjerem. Wolę być kucharzem. O, jestem kucharzem. Super. Pieniądze, które nie zabrałem z ostatniej gry. Okej.
Tu jest przyspieszone tempo. Nagle 100 razy szybciej. No wiem, że dobrze to robię, wiem. W porównaniu do ciebie. Dobrze to robię. Bo coś chyba sobie nie dawałeś rady. Już. Nie, ja jak na razie nie chcę zostać kierownikiem. Kiedy będę chciał, to się zgłoszę. No, oczywiście żartuję, nie? Aby nikt nie myślał, że to prawda. Co ty robisz? Po co ci ta gaśnica? No po co ty bierzesz tą gaśnicę? No przecież... Pójdź na kasjera! Nie ma kasjerów. No pójdź na kasjera, no mówię ci. On mnie teraz zdenerwował. Jednak już zmienił zdanie. I to chyba sam będę musiał jeszcze trochę pokasować. Ech, że kucharz musi być kasjerem. Mogę przyjąć twoje zamówienie, czy nie? Pizza z serem. A ty? Mam najlepszą pizzę na świecie. Wyślij im kleszczenie. Sima, sima. Napój. Proste. Nie umiem mówić. Oj, tu chyba jest jakiś uczeń. A ser chociaż? Ech, no. Nie, nie chcę być kierownikiem. Nie wiem, co zrobimy z tą pizzą pepperoni. Ja cię, ziomek! Ziomek! Ziomuś! A, szybko! Gaśnica! A! Jara się chłop! Jara! No ratuję ciebie, weź! Stop! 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 Na szczęście udało się to sukcesem.
Nic się wielkiego nie stało. Nie jest ugotowana. Ziomek! Znowu ty się podpaliłeś? No ja ciebie tym razem nie ratuję, no ale skoro szef jest... Jejku, screen. Gaśnicę brać? No chłop już... No, leży chłop. Ziomuś. Nie do piekarnika! Trzeba przed nim zamykać piece wręcz. Zostaw tą gaśnicę, szefie! Ja też mam małą gaśnicę. No co ty robisz? No co ty robisz, ziomek? Nie mogę po prostu. Super praca kucharza. Ciągle trzeba gaśnicę. Gaśnicę używać. No i co? I co? No i co ty teraz zrobiłeś, no? Ciągle do tego pieca. Nie wsadzaj się do tego pieca! Ziomek! Już pożar normalnie nam robisz ciągle. Zaraz wstyd firmie szefa przyniesiesz. Ciągle trzeba ziomka ratować, bo się fali. Moi z małej gaśnicy na pewno się to uda. A w ogóle się nie da pracować z wami. Ziomek! Ja szefa chcę wezwać już. Gdzie tu jest stanowisko szefa? Kierownik. Napisałem mu, chodź za mną. No, chodź. Czy jesteś zajęty tak pracą? Co ty robisz? Słuchasz muzyki? W sumie to już szef. To może. Z nimi się nie da po prostu pracować. Mówię wam, widzowie. Prawda. Chodź, szefie. O, za pracę. Awans. No dzięki, ale ja nie chcę awansu. Chodź. Chodź, no chodź. Chodź, szefie, no chodź za mną.
Za mną tu. O, posada kierownika jest wolna. Tak, bo chcę być kierownikiem. Jestem teraz menadżerem. Ja tutaj załatwię porządek. Ja potem jestem normalnym pracownikiem, tylko chcę gościa jednego wyrzucić. Czy ty do piekarnika idziesz ciągle? To ja ciebie wyrzucam. Odejdź z pracy. Tak. Ja nie chcę być jakimś kasjerem. Palisz się. I co, no? Trzeba było być takim? Trzeba było? No nie. I teraz masz za to nauczkę, no. I opłacało się? Nie wiem, nie sądzę. Odejdź z pracy, tak, na pewno. Ja nie chcę być kasjerem, no zrozumcie to. A w ogóle ile jest osób tutaj? Ej, dużo. Ile was na przerwie jest? Ja nie mogę. Ile? Mi się aż nie chce wierzyć. Dobra, to będę rozwoził pizzę. Biorę wszystkie zamówienia? Dużo tych zamówień, nie powiem, że nie. Nocna zmiana dzisiaj. Czy mam coś na B1? Nie mam, a B2 też nic nie mam, ale B3 coś tu chyba mam. Nie, to B4 na pewno tu mam. <coughs> Trzymaj to. Trzymaj. Dobra, tu szybko. Nie wiem, czy pakowacze wyrabiają, to najwyżej będzie trzeba robić z tego kolejny odcinek, jak jestem pakowaczem. Tu, tak. O. O, jaka szybka dostawa, dziękuję. O. Proszę. Plosę. Jeszcze więcej mam. O Boże, umieram z głodu. Nie dziwię się, że tyle pizzy zamówiłeś.
Tu C. Proszę, tu napój. Tu ktoś bez twarzy. Dobra robota, ale gratuluję, okej. Dobra, o. Tak, tutaj C. Tu znowu ktoś bez twarzy. Ja nie mogę. Tu przez pole. O. Nikt mi nie zakaże. A2. Dobra. Jo, powinieneś dostać podwyżkę, też tak sądzę, a nie dostaję. Niestety. I teraz chyba tylko mogę zostać pakowaczem. Więc zostaję pakowaczem. Nie, to jednak jestem dostawcą produktów, nie pakowaczem. Przepraszam, pomyliło mi się. Tutaj trzeba im pomóc, więc... O, tutaj już zaparkowane jest, to jadę do pizzerii, to zawieźć ten towar. Oj! Oj, chyba nie dostanę podwyżki tak szybko, jak tak będę jechał. Da się to jakoś przyspieszyć? Ej, przepuść ciężarówkę. Nie przepuścił i tak. No ja potrzebuję połowę drogi, no niestety. I tu ładnie postaram się z pierwszej osoby zaparkować, nie? O. Widzicie, jaka klasunia? Pięknie. Pięknie zaparkowane. Jak to nie, coś się nie zgadza? A i troszkę źle. O, więc się poprawię. I widzicie, jak ładnie z pierwszej osoby? Prawie było. A i tu się coś kamera buguje. O. Tu największy brak to jest napojów. Napoi jest najmniej. Dobra, więc jadę po dostawę kolejną. Jadę przy okazji taranując te skrzynki na listy. O. Kolejna. Kolejna. Tam zaraz szykuje się niech kolejna. O, pełno listów. Będzie na towar. Tu ładnie parkuję. Oj, dobra, o.
I czy się zmieszczę? Aj, troszkę zahaczyłem. Ja wiecie, już trzeba powoli z pierwszej osoby, nie? Się coś nauczyć. Jeździć. Trochę. Okej, i wysiadam. Pięknie zaparkowane. Ile sera? Ile? Ile tego jest? Ktoś chyba oszalał. Jak można niby tyle sera dać? Gdzież my to niby będziemy trzymać? Przecież tego trzeba wieżę układać. Ktoś popsuł nam cały magazyn, super. Po co tyle tego sera? Kto to niby zrobił? Przecież to będzie pełne sera. Tu trzeba to, trochę tego, a nie tyle sera. Jejku, ja nie mogę. Z nimi się po prostu nie da, widzowie, mówię wam. Z nimi po prostu nie da się wytrzymać. Coż oni zrobili? Przecież to będzie praktycznie cała dostawa sera. Ech. Niestety. Ej! Co ty zrobiłeś? Hoppe. Widzowie, przepraszam was za to. Przypadek. Po prostu. To trzeba napoi dużo dać. To jest ich największy brak. Czy coś z tej dostawy jeszcze jest? 5 napoi jest. Więcej tych napoi. A nie tyle tego sera. Po co? Po co? To trzeba same te napoje dawać. Jak najwięcej ich. Jeju, jeju. Przecież to chyba ktoś nie umie w to grać. Widzowie, wiecie? Jak można takie dostawy sera zrobić? Wystarczy tego sera.
Dobra, o. Jakoś to będzie załadowane. Załadowana ta ciężarówka jakoś będzie. I tak połowa tych produktów to ser, większość. Teraz postaram się ładnie z pierwszej osoby. Wszystko. Przy okazji taranując oczywiście to, nie? Widzowie, czy wy tam coś już widzicie? Ja tam widzę pełno sera i innych składników. Nie mogę. Nie mogę! Co ty zrobiłeś? Jeju. Jeju. Ja zazwyczaj tutaj ją nie parkuję. Ale czy się zmieściłem? Ej, pięknie! Za to i like. Za to subik i like. Lajkujcie i subskrybujcie za to. Bo to było piękne. I w końcu chociaż trochę jest napoi, nie? Ale co tu można było zrobić innego? Dobra, widzowie. I w tym bałaganie kończę ten odcinek, więc pa pa, widzowie, i do następnego!